Ostatnio w chrupkach Cheetos ruszyła loteria, w której do wygrania są powerbanki, kartony chrupek Cheetos i miliony naklejek. Wystarczy kupić chrupki Cheetos w promocyjnym opakowaniu. W paczce znajduje się naklejka z informacją o wygranej. My dzisiaj spróbujemy swojego szczęścia. Kupiliśmy sto paczek chrupek. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać coś fajnego. Nikt nas nie zasponsorował, kupiliśmy to z własnej kieszeni. Dlatego byłoby mi bardzo miło, gdybyś zostawił łapkę w górę oraz zasubskrybował mój kanał. A teraz bierzemy się za otwieranie. Kochani, ostatnia paczka. My to jeszcze sprawdzimy dokładnie, przepatrzymy, czy nic nie pominęliśmy. Żadnej naklejki. To widzimy się na podsumowaniu. Na sto otwartych paczek wygraliśmy siedemdziesiąt trzy naklejki. Chciałem teraz na końcu powiedzieć, że żadna paczka nie zostanie zmarnowana. Wszystko porozdajemy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza i zostawienia suba. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!